Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiejszy film będzie poświęcony mostom zwodzonym w Elblągu. Mieliśmy okazję obserwować podnoszenie się takiego mostu i przepływanie statku przy podniesionym moście. Jest to dosyć unikatowa atrakcja, ponieważ w Polsce nie ma dużo mostów zwodzonych, więc tym bardziej z zainteresowaniem przyglądaliśmy się temu procesowi. Sam most, jak możecie zauważyć, podnosi się dosyć szybko. Jest to dosyć głośne, tego nie usłyszycie, ale podnoszenie, a zwłaszcza opuszczanie, są głośne. Mosty znajdują się na bulwarach Zygmunta Augusta w Elblągu. Są dwa mosty zwodzone, most dolny, zwany wysokim, i most górny, zwany niskim. Są one wyposażone w sygnalizację świetlną i szlabany, które dobrze widać na naszym filmie. Otwierane są co godzinę, począwszy od godziny 7 rano, a ostatnie otwarcie jest o godzinie 21. Ten most, który widzimy na naszym filmie, to most niski, pierwszy od strony zalewu. O prześwicie 1,8 metra przy zamkniętym moście. Dla porównania most wysoki ma prześwit 2,8 metra, a znajduje się zaledwie kilkadziesiąt, może kilkaset metrów dalej. Oba mosty zostały oddane do użytku w 2013 roku. Na koniec jeszcze kilka podstawowych informacji o samym kanale. Kanał Elbląski, uznany za zabytek techniki, budowany był przez 16 lat od 1844 roku do 1860 roku. Całkowita długość kanału to 84 km, a różnica wysokości wynosi blisko 100 metrów. Na kanale znajdują się w sumie 4 śluzy i 5 pochylni. W najwęższym miejscu kanał ma szerokość 5 metrów, oczywiście nie wliczając śluz.